Dzisiaj na moje biurko trafia kolejny głośnik Bluetooth, głośnik bezprzewodowy firmy Denon. Jest on oznaczony symbolem Envaya Mini. Jak sama nazwa wskazuje, jest to głośnik niewielkich rozmiarów, można powiedzieć miniaturowy. Ma to sprzyjać temu, aby łatwo było go zabrać ze sobą w plener i korzystać gdzieś w przestrzeni otwartej. W zestawie razem z głośnikiem otrzymujemy dokumentację, niezbyt obszerną, bo tak naprawdę samo urządzenie jest bardzo proste. Otrzymujemy pokrowiec podróżny, który ma nam dodatkowo zabezpieczyć to urządzenie, oraz przewód USB, którym będziemy to urządzenie ładowali. W zestawie nie ma samej ładowarki, czyli musimy mieć już swoją ładowarkę, ewentualnie ładować to urządzenie z portu USB komputera. Jeśli chodzi o budowę tego urządzenia, firma Denon przyzwyczaiła nas do tego, że to wszystko zawsze wygląda fajnie i jest wykonane z bardzo dobrych materiałów. W tym przypadku również jest tak samo. Urządzenie jest wodoodporne, kroploszczelne, czyli nie będzie się bało jakiegoś delikatnego kontaktu z wodą. Jeśli chodzi o jego budowę, na dole pod urządzeniem znajdują się nóżki gumowe, które będą nam amortyzowały w momencie, kiedy je ustawimy na stole, tak żeby te drgania, wibracje nie przenosiły się na stół. Po stronie lewej mamy za zaślepką, która jest zabezpieczona uszczelką, dwa złącza. Jedno złącze jest to wejście AUX oraz złącze micro USB do ładowania tego urządzenia. Posiadamy również przycisk, który będzie nam wyzwalał kontrolkę baterii. W zależności od tego, na jaki kolor ona nam zaświeci, taki będzie stan naładowania baterii. Na drugiej stronie urządzenia znajduje się panel z przyciskami. Mamy włącznik, mamy dwa przyciski do regulacji głośności oraz przycisk do pauzowania i rozpoczynania odtwarzania. Urządzenie wyposażone również jest w mikrofon, tak więc dzięki temu będziemy mogli za pośrednictwem tego głośnika również prowadzić rozmowy telefoniczne. Nie zabrakło również modułu NFC, dzięki temu głośnik ten będziemy mogli w prosty sposób parować z naszym urządzeniem mobilnym. Oczywiście, jeżeli mamy urządzenie, które nie ma technologii NFC, na przykład urządzenia z jabłkiem, nie ma najmniejszego problemu, również w standardowy sposób jesteśmy w stanie wyszukać ten głośnik i podłączyć go do naszego tableta czy smartfona. Zgodnie z tym, co producent nam sugeruje na opakowaniu, urządzenie jest wyposażone w technologię aptX, czyli możemy sobie strumieniować po złączu Bluetooth muzykę z jakością CD. W urządzenie wbudowana jest bateria, będzie ona nam pozwalała na około 10 godzin pracy. Przejdźmy teraz do najważniejszej rzeczy, a mianowicie do tego, jak ten głośnik sobie radzi z odtwarzaniem muzyki. Jego rozmiar, jak mówiłem, jest dość niewielki i faktycznie jak na tak niewielki głośnik jestem mile zaskoczony jakością reprodukowanego dźwięku oraz głośnością tego dźwięku.
Biorąc pod uwagę jego rozmiar, myślę, że jest to urządzenie jedno z głośniejszych, jakie miałem okazję testować. A co najważniejsze, pomimo tego, że gra ono głośno, nie pojawiają się na odtwarzanym dźwięku żadne zniekształcenia. Na pewno nie możemy porównywać takiego głośnika do naszego zestawu hi-fi, ale muszę przyznać, że jak na tak niewielkich rozmiarów urządzenie gra on bardzo, bardzo przyzwoicie. Ja za chwilę Wam odtworzę kawałek nagrania jakiegoś przykładowego, bo ostatnio było mówione, że jak w teście głośnika może nie być odtworzonej muzyki. Niemniej jednak ja uważam, że to nie ma absolutnie żadnego sensu, ponieważ no, mój mikrofon już odpowiednio to wszystko przetworzy, również Wasz głośnik, jakim Wy dysponujecie, też będzie to odpowiednio przetwarzał i tak naprawdę musicie to usłyszeć na własne uszy, czyli iść gdzieś do sklepu, do salonów Denon, sprawdzić sobie, jak to urządzenie gra, podłączyć swoje urządzenie mobilne i zobaczyć, jak Wasza muzyka jest odtwarzana na tym głośniku. Niemniej jednak zastosuję się do Waszych próśb i włączę teraz odtwarzanie muzyki przez ten głośnik. Zachęcam wszystkie osoby, które są w posiadaniu tego typu głośnika lub miały okazję z niego słuchać muzyki, o wyrażanie swoich opinii. Zachęcam Was również do odwiedzenia sklepu, jeżeli jesteście tym produktem zainteresowani i sparowaniu, tak jak już mówiłem, swojego urządzenia i sprawdzeniu, czy jest on odpowiedni do Waszego gustu muzycznego i to, jak on produkuje dźwięk, będzie dla Was satysfakcjonujące. Zachęcam również do oceniania filmu oraz do subskrypcji kanału TestHub.pl.